Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Dziś zajmiemy się I M P-em, I M P, o którym wspominałem już kilkukrotnie na kanale. I M P, czyli Infinity Music Player, tylko żeby ten Music Player Was nie zmylił w nazwie, bo całość ma o wiele szersze zastosowanie niż sam Music Player, co pokażę Wam na dzisiejszym materiale. Rewelacyjna aplikacja, która dość mocno zmienia amigowanie. Myślę, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, która przytrafiła się Amidze no, od czasu Cannon Fodder. No to bez dwóch zdań. Sami zobaczcie. Dobra, zaczynamy. Tutaj mamy I M P-a, czyli sam program. Kupując Impboxa, czyli to urządzenie, dyskietkę z oprogramowaniem dostajemy w zestawie. Jeśli posiadamy Amigę z kartą sieciową, czy na przykład PiStormem, no to ten IMPBOX jest wtedy zbędny. Wtedy potrzebujemy tylko program i możemy zacząć zabawę. No sam program jest dostępny za darmo. Oczywiście tutaj jeśli chodzi o podstawowe funkcje, jeśli chcemy mieć dostęp do pełni funkcji, no to po małym wsparciu autora otrzymacie dostęp do dodatkowej zawartości, no co zdecydowanie Wam polecam. Jeśli natomiast mamy Amigę bez dostępu do netu, jak w moim przypadku, no to tutaj z pomocą przychodzi IMPBOX, dzięki któremu podpinamy się do sieci Wi-Fi i otrzymujemy możliwość korzystania z samej aplikacji. Wspominałem też przed chwilą o twórcy. Tutaj autorem jest juen, postać bardzo znana w retro światku, a projekt oczywiście jest Made in Poland, więc no tym bardziej radzę się z nim zainteresować, wspieramy swoich, nie? No. <laughs> Więc oczywiście link do nabycia samego Impboxa zostawię Wam w komentarzu. No a teraz podłączmy urządzenie do mojej tutaj Amigi sześćset. No i zobaczmy wszystko od środka. Dobra, Amiga włączona, system uruchomiony. Jeśli nie macie systemu, bo całość pójdzie na najzwyklejszej Amidze, bylebyście mieli tam pięćset dwanaście kilo, tylko mówię Wam od razu, czy macie więcej ramu i czym lepszy procek, tym całość będzie działała płynnie. Nie spodziewajcie się tutaj szału na podstawowej konfiguracji, polecam mieć coś więcej, trochę lepszy procesor, trochę więcej ramu. Jeśli nie macie systemu, całość możecie obsługiwać z dyskietki, wtedy jesteście skazani na podstawowe funkcje i naprawdę wielu rzeczy tutaj nie zobaczycie, więc prędzej czy później i tak polecam odpalić sobie system. Tutaj po wrzuceniu dyskietki Jest kilka plików, które jeśli chcemy, oczywiście jeśli już mamy sy- system, najlepiej będzie, o czekajcie, bo coś tej dyskietki w tej chwili nie rozpoznało. A to bardzo dziwne, no ale jak wiecie, z, dys- z dyskietkami to różnie bywa. O, dobra, i w tej chwili tutaj rozpoznało. Tutaj mamy kilka plików, które musimy sobie po prostu powrzucać. Możemy to odpalić prosto z dyskietki, ale jak już mamy system, to lepiej to ogarnąć w ten sposób, więc tutaj już Wam pokazuję co. Te pliki, które mamy tutaj w tej chwili, o, czekajcie, pozmniejszamy to sobie trochę. No i tutaj impa wrzucamy do C, no i odpowiednio foldery, zawartość folderów do odpowiednich folderów, czyli tutaj z C do C, z fontów do fontów, libs do libs, z S do S. To chyba wiecie, to takich rzeczy, takich rzeczy nie trzeba mówić. W tej chwili możemy to odpalić przez ikonkę imp lub tutaj, jeśli już mamy wszystko przerzucone, odpalamy to komendą imp trzy. Tutaj K nie musicie wpisywać, ja, ja wpisuję, bo wtedy mam lepsze połączenie, i B i uruchamiamy impa. Musimy chwilę poczekać. Dobra. I jeszcze chwilę. Receiving. O, i w tej chwili czat jest uruchomiony i zaczynamy. A właśnie, zapomniałem jeszcze, jak za pierwszym razem będziecie odpalać tego impa, no to oczywiście on nie zna waszej sieci, więc będziecie go musieli na początku skonfigurować, ale to prowadzi się tylko do wpisania nazwy sieci, do wpisania użytkownika. Wszystkie informacje będziecie mieli na tym ekraniku impa. To jest bardzo proste, zapewne jak zakupicie tu u Sordana czy w innym sklepie, będzie też do tego dostarczana instrukcja. Jeśli będziecie mieli z tym jakiś problem, no to dawajcie znać, napiszemy pod komentarzem, jak to zrobić, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Dobra, jesteśmy w tej chwili na impie i zobaczcie, tutaj mam kilka okien pootwieranych, możecie to wszystko pozamykać, ale mi tak jest najwygodniej. Tutaj po prawej stronie macie czat. Zobaczcie, coś co przypomina Irka sprzed stu lat przed naszą erą, <laughs> ale jest to mega kozackie, bo zobaczcie, na podstawowej, zwykłej Amidze macie w tej chwili coś takiego, funkcję sieciową. Oczywiście nie ma tu przeglądarki, ale no, no po prostu jest niepotrzebna. To jest coś pięknego, słuchamy sobie modów, ogrywamy sobie jakieś giereczki, bo taka funkcja też jest, co zaraz wam pokażę. Zobaczcie, macie tutaj czat, tutaj właśnie w tej chwili pisze U N, Yoshitaka, coś tam pisał, coś tam pisze Papalu. I ja też się tutaj elegancko przedstawię, już pisałem przed chwilą, żeby nie przeklinali na czacie, więc <laughs> na czas nagrywania odcinka, więc czekaj, napiszę, napiszemy yy, witajcie piękni Amigowcy. Nie, inaczej cudni. Bo każdy amigowiec jest cudnym amigowcem. Amigowcy, o czekajcie. Witajcie, piękni, cudni. Nie, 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 to aż za bardzo, to aż, to aż już posłodzone jest aż za bardzo. To nie może być tak. Amigowcy, tutaj damy uśmieszek i pyk. I zobaczcie. I w tej chwili to wyskakuje i, i u każdego to wyskakuje. Co najlepsze, jest to jednocześnie podłączone też z Discordem, więc możecie sobie dodać kanał na Discordzie i jeśli nie jesteście w domu przed Amigą, no to możecie sobie wszystko tutaj obsługiwać też za pomocą Discorda, znaczy obsługiwać czat, nie całą resztę impa, tylko czat, więc tak to wygląda. Dobra, tutaj zacznijmy od samego od, od górnej części, która jest tutaj najważniejsza. Cały imp, tutaj najważniejsza część to jest ta u góry. Zobaczcie, to jest właśnie ten player. Jeśli tutaj go wyłączymy, to wyłączy nam się cała aplikacja. Tym pierwszym przyciskiem tutaj możemy włączyć randomową muzę spośród iluś tam tysięcy piosenek, więc on sam sobie wyszuka i włączy nam jakąś randomową muzę. Już pokażę wam, jak to działa. I wciskamy sobie tak, please wait. On szuka, w tej chwili ściąga i zobaczcie. I znalazł taki kawałeczek. I siedzimy sobie na Amidze, piszemy na czacie, słuchamy sobie muzy. Coś pięknego, ale zobaczcie, na przykład tutaj mamy też opcję Tops, czyli najczęściej puszczane mody przez użytkowników, choć oczywiście tu mamy dostęp też do innych plików, jak na przykład S I D czy M P trzy, no ale żeby to M P trzy obsłużyło, no to oczywiście musimy mieć lepszy komp. E, zobaczcie, w tej chwili na przykład sobie, o, na, na trzecim miejscu jest Children, o, zobaczcie, odpalamy, on tutaj ściąga, raz naciskamy. Ogarniacie to? Więc tak to wygląda. Tutaj na przykład damy Jester, to jest na pierwszym miejscu od, do, do dłuższego czasu. Co wy na to? Tutaj mamy oczywiście wizualizację, to ustawiłem, to jest w tym miejscu tutaj pod scope. Możemy mieć dwie wizualizacje, taką jak na ProTrackerze lub w takiej formie. O, czyli scope tutaj włączany tymi opcjami dwoma. Ja to sobie tak, tak mi się to najbardziej podoba. Dobra, pokażę wam, co jeszcze tutaj mamy. Możemy sobie też oczywiście wyszukać muzy. Dajemy search. I tutaj jest cały przegląd. Ja już tutaj wpisałem Maxsofta, no ale no powiem. Zobaczcie na przykład Lotus, Lotus dwa. I OK. Tak, dzisiaj wam tak mniej więcej pokażę, tak żebyście mieli pojęcie. Jak będziecie mieli więcej pytań, to zajmiemy się tym na live. Możemy sobie poświęcić nawet całego live'a na to. Może jeszcze zaprosimy Wozik albo Q B L, czy kogoś tam bardziej znanego tutaj w temacie impa i, i w ten sposób sobie możemy polajwować. O, zobaczcie, wciskamy raz, czekamy.
Damy trochę głośniej. Macie dostęp do kilkunastu tysięcy piosenek, nie wiem ile tego dokładnie jest, ktoś tam mówił chyba sto siedemdziesiąt, czy nie, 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 nie wiem, no naprawdę tysiące, tysiące utworów przeróżnych modów. Tutaj zawsze jest search, czyli tutaj wpisujemy na przykład, o, co możemy wpisać, czekaj, e, A, Apollo czterysta czterdzieści, bo wiem, że taki mod też był. O, zobaczcie, jest. Pewnie tu licencje jakieś skoczą dzisiaj, ach, mniejsza z tym, już mamy flagę na co drugim filmie, <laughs> więc jedna więcej różnicy nie zrobi. Nie, to nie to. Jest jedna taka piosenka od Apollo czterysta czterdzieści, którą uwielbiam. Jest tu też fajny mod z niej. No nie, no, no to nie popatrzyłem, tu jest. O, na pewno kojarzycie. Zajebisty. Mam jeszcze oryginalną kasetę gdzieś. Dobra, ale może wyłączmy, bo tutaj, bo tutaj nam, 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 nam zaraz wrzucą flagu, nie? I tak pewnie wrzucą. Zobaczcie, w tej chwili na przykład Macsoft i muzę, którą znacie. Patrzcie, ile tu jest kawałku Macsofta. Tu oczywiście jeszcze możecie przewinąć w dół, bo jest tego więcej. Więc zobaczcie, a to tylko jedna funkcja tego. Siedzimy. Ja tu mam zawsze tak, że tutaj mam Amigę w tej chwili z prawej strony, słucham sobie muzy, gadam sobie na czacie. Tutaj mam kompa, składam sobie filmy, no i Amiga praktycznie jest nie wyłączana przez <laughs> większość czasu. Więc no coś pięknego. Dobra, teraz zobaczcie, tutaj w tej chwili mamy osoby aktywne na czacie. Tutaj też w tej chwili sobie tym plusem możecie sobie dodać kolejne yy, czaty. Możecie, są w tej chwili i jest Holandia, Wielka Brytania, jest nie, Niemcy, osób jest mnóstwo. Ja w tej chwili jestem na tych dwóch, czyli na General i na, i na Polski. I to mi na razie wystarczy. Już tutaj i tak się sporo dzieje, więc wystarczy. Dobra, więc tak, wyłączymy sobie to na razie. Tutaj jeszcze możemy sobie w każdej chwili moda podgłośnić. Na przykład w momencie, kiedy mod jest uruchomiony, możemy go... Czekajcie, którym to, to dalej przelatujemy. Czekaj. Nie, no tak, no lecimy. O. I w tej chwili możemy go dodać sobie do ulubionych tutaj przez opcję F A V, tylko w tej chwili ja już tą muzykę mam dodaną, więc ta opcja jest w tej chwili nieaktywną, lub możemy usunąć. Możemy też na przykład podzielić się z innymi, czego w tej chwili słuchamy, tutaj przyciskiem share i zobaczcie w tej chwili na czat, wciskamy share i dzielimy się. W tej chwili jak ktoś naciśnie myszką na tą piosenkę, to z automatu słucha tego, co my słuchamy, więc świetna sprawa. Możemy to również zapisać tą opcją save, zapisać sobie na dysku Amigi, więc kapitalna sprawa. Dodatkowo tutaj mamy pytajnik, zobaczcie, pytajnik i tutaj macie informację, format ProTracker czterokanałowy, Amiga I Love You, tutaj wszystkie informacje, D J Maxsoft, tutaj jeszcze możecie dodatkowymi opcjami przejść w bok i tu są też bardzo ciekawe rzeczy. Tu są informacje na temat naszego sprzętu, które w tej chwili posiadamy. Ja tutaj mam oczywiście Amigę z Furią, czyli widzicie tutaj M C sześć osiem zero dwadzieścia plus F P U, ilość ramu. Tu jeszcze fajnie, bo od razu macie skrót do kilku programów, jak, jak na przykład sysinfo. Raz naciskacie, czekamy chwilę i zobaczcie, odpala się od razu sysinfo, czyli mamy od razu tu taką zabawę przy okazji w chmurze, że wszystko nam od razu pobiera. W ten sposób też możemy grać. Tutaj mamy kilka opcji, które zaraz Wam pokażę. I zobaczcie, na przykład speed, to co pokazywałem wam, wam wcześniej, tu już w tej chwili. No, zobaczcie, no i w tej chwili możemy dać quit i wychodzimy z powrotem, wracamy do tego samego miejsca. Czekajcie, odpalimy sobie jeszcze coś tutaj od Maxsofcika, bo to też nieraz odpalaliśmy podczas live'a. Tutaj u góry zaraz będzie nazwa. A Better Love. Tą muzę pewnie też kojarzycie. Fajny teledysk tutaj Maxsofcik też do niej zrobił. No, zobaczcie, w tej chwili jest Kuba Słonka na czacie, jest Paluch. Wcześniej też Juen był. Cały czas coś się tutaj dzieje. Dobra, w tej chwili też jak chcemy sobie wyjść. Oczywiście są muzy z cannon fodderów, no, no to jest tego, co tylko nie wymyślicie, to powinno być, nie? W tej chwili tak, e, zobaczcie, tutaj mamy jeszcze opcję disco, czyli taką wizualizację. To możemy escape'em w każdej chwili wyłączyć. Dodatkowo tutaj jest obok literka E, gdzie jest edytor. Możemy sami sobie stworzyć taką wizualizację, która podczas muzyki będzie, będzie nam tutaj uprzyjemniała. Więc jest tu też dodatkowo taka opcja. Teraz zobaczcie co. Opcja, tutaj sobie włączymy Games. Tutaj są od razu kilka, jest raz, dwa, trzy gry. Zgred, Othello i Checkers. To są chyba gry z tego co pamiętam, które możemy grać z kimś. Możemy tutaj grać dodatkowo, yy, nie wiem czy to jest w formie, w formie yy, multiplayera, czy, czy, czy to jest na wyniki. Powiem szczerze, że tego nie sprawdzałem. Sprawdzę to, sprawdzimy to sobie wspólnie na live. Wiemy, że te gry w każdej chwili, w tej, tej chwili tutaj możemy tym przyciskiem odpalić, grać ich. Wydaje mi się, że albo wyniki są spisywane i walczymy między sobą, jeśli chodzi o wyniki, albo możemy grać wspólnie, tylko nie wiem, jak to dokładnie działa. Yy, bo nie sprawdzałem te, te, tego, to mówię od razu. Yy, dobra, F A W S. Teraz tak, tu jest dysk, który też jest dostępny za darmo tutaj. Zobaczycie zaraz, o co chodzi. To wszystko, dostęp do tego macie za darmo od U N A.
I zobaczcie, tutaj na przykład są one click game. Dodatkowo są, są tu też fajne gierki jak, o zobaczcie, tu na przykład jest Dread Demo Map wersja dziewięć zero pięć i pokażę wam na przykład, jak to działa. Odpalacie sobie tutaj przez exe, on się załaduje do pamięci, chwilę to będzie trwało. Możecie dać download, czyli ściągnąć na dysk twardy i odpalić to z dysku. Wtedy za każdym razem później będzie sz-, szybciej. Jeśli nie chcecie tego zapamiętywać i macie na tyle ramu, gra nam się załaduje do ramu i odpali nam się z ramu. Zobaczcie. Tutaj się w tej chwili ładuje w lewym górnym rogu. Launching, please wait. Zobaczcie. Co wy na to? No niszczy, nie? Dobra, zobaczcie. New game, normal. To jest pewnie jakaś wczesna wersja tego, tego Dreada. No ale jest, jest i, i można pograć, zobaczcie. Zobaczcie, jak to też pięknie śmiga na tej dwudziestce. No jest, jest czym się cieszyć. No, tak jak mówię, no jest to pewnie jakaś wcz-, wczesna wersja, bo z tego, co już widziałem po screenach, to tutaj się o wiele więcej działo. Dobra, są te, czyli pewnie też gdzieś jest jakiś gun do, do zebrania. Pięknie. Tak samo tu możecie też odpalać sobie gierki z Commodorka, choć te gierki z Commodorka tutaj u mnie na zero dwadzieścia, nie wiem jak na, jak na lepszych specyfikacjach one działają, one tutaj działają tak na ileś tam procent tej swojej prędkości, nie jest to super płynnie, więc być może ja tu po prostu mam coś źle ustawione, ale do tego jeszcze dojdziemy z czasem. Z tego, co pytałem jednego z użytkowników, no to jemu też te gry źle działają. One działają, tylko po prostu na przykład Boulder Dasha grałem i ten Boulder Dash był, był wolniejszy niż, niż jest jak gramy z Commodorka. Dobra, w każdym bądź razie to możemy wyłączyć. Wychodzimy sobie z tego Dreada. Czekajcie, bo nie wiem, czy wyłączymy go w ten sposób. Czy będę musiał po prostu jeszcze raz, czy jeszcze raz będę tego impa musiał wyłączyć. Dobra, dajcie mi chwilę, bo wydaje mi się, że, że chyba go w ten sposób nie wyłączymy. Czekajcie, escape. Nie, escape, tutaj opcja exit jest w tej chwili. Jest dostępna czy nie? Nie. Jest nie, jest niedostępna. Dobra, wyłączymy i włączymy go jeszcze raz. Dobra, i jesteśmy w tej chwili dokładnie tam, gdzie byliśmy, gdyż on wszystko zapamiętuje.
Cofnijmy się z powrotem. Tutaj też fajnie, zobaczcie, ile tu tego wszystkiego jest. Macie tu dostęp do driverów, macie tu dostęp do demosceny, macie tu e, Aminet, z tego co piszę full copy, czyli pełna kopia Aminetu. No, możecie tu praktycznie znaleźć wszystko. Co jeszcze dobre, ale to jest, to dopiero zostanie wam przyznane po e, wsparciu U N-a, twórcy. No oczywiście aplikacja jest darmowa, ale serwery już nie są darmowe, więc no jest oczywiste, że, że trzeba wspierać, trzeba wspierać co jakiś czas jakąś tam kwotą mniejszą czy większą, na ile was stać. Bardzo miło będzie, jak wesprzecie, co zdecydowanie polecam. I tutaj dochodzi wam opcja, która jest wcześniej nieaktywna, czyli opcja stash. I tutaj macie w tej chwili dostęp do dysków twardych użytkowników, czyli, czyli macie tutaj, zobaczcie, możemy tu na przykład, ja ostatnio tutaj przeglądałem sobie u, kto tutaj wcześniej miał, czekajcie, czekajcie, wiecie co, root. Ja tutaj wcześniej chyba wlazłem do Kurta na dysk, bo widziałem, że on tam miał demo, więc zobaczcie, ilu tu jest użytkowników. Znajdźmy powiedzmy Kurta. Gdzie ten Kurcik był? O, jest i Renton, jest i Pszczoła. Zobaczcie, no znajdziecie tu naprawdę wielu, wielu, wielu amigowców. Już sporo osób się bawi tym impem. No nie każdy ma oczywiście tutaj wrzucony swój, e, czekajcie, o, był i Wozik. Czekajcie, o, jest i Sordan. Jest Kurt, o, zobaczcie na przykład Kurt. I tutaj jest jego dysk i zobaczcie, co możecie sobie dla przykładu w tej chwili pobrać od Kurta. Macie tutaj Dooma, macie Giana Sister, Gloom Deluxa, Heart of the Alien, On, On Escape, Heroes of Might and Magic dwa, czyli no zobaczcie, jakie fajne sztosiwa ma tutaj Kurcik, więc ta opcja zostaje odblokowana w momencie, kiedy, kiedy, kiedy opłacicie oczywiście, kiedy wspomożecie tutaj wsparcie serwera. Dobra, więc w tej chwili to wyłączymy. Co tutaj, co tutaj jeszcze mamy? Type. A właśnie, tu tutaj w tej chwili, które pliki będą wyświetlane. Tutaj jak, jak wyszukiwaliśmy wcześniej, to widzieliście, że tylko mody były znajdywane. Dodatkowo mogą być jeszcze znajdywane seedy, tutaj jak jakieś pliki M P trzy i tak dalej, więc to zależy od Was, co, co sobie ustawicie. Ja mam w tej chwili na, ustawione na moduły. ImpBoy to jest przeglądarka zdjęć, ale tego nie będziemy odpalać, bo przy wolnym necie to jest, to jest katorga. Jak już macie to podłączone pod Pistorma albo pod jakąś lepszą sieciówkę, to wtedy to bardzo ładnie śmiga. Aktualnie, aktualnie tego nie polecam. Tu są moje ulubione, czyli muzy. No na razie mam tylko parę sztuk. Odpalmy sobie tu na przykład Lotusa i nie muszę szukać za każdym razem, jak, jak, jak słucham jakiejś muzy, no to dodajemy sobie tutaj o, oczywiście tą opcją F A V i zapisuje nam się to w liście. Już widziałem, że niektórzy te listy mają takie już konkretnie długie.
No ja mam na razie tylko cztery utwory na tych listach. I w tej chwili tą piosenką, której słuchamy, podzielimy się. Niech tutaj chłopaki widzą, Marecki w tej chwili słucha muzy z Lotusa trzy, więc tak to wygląda w skrócie. Odpalmy sobie szybko jeszcze jedną gierkę, bo muszę spadać, dlatego mi się trochę z tym śpieszy, ale obiecuję wam, że wrócimy do tego na live i na live wam pokażę co i jak. O, zobaczcie tutaj, tutaj <laughs> wozik, zobaczcie, odcinek, bo napisałem, że kręcę odcinek, proszę nie przeklinać, kawał ciul. <laughs> No dobra, mniejsza z tym, że niby jakich słów <laughs> mam, mamy nie używać, no. <laughs> Czekaj, rozmowy, napiszemy mu, że rozmowa kontrolowana. Zobacz, i to wszystko na Amidze, no to tak cieszy, to niesamowicie cieszy, no. Dobra, i teraz tak, pokażę wam jeszcze jedną rzecz, tutaj ten dysk, ten dysk, bo tu jest na przykład w Game, w zakładce Game znalazłem, znalazłem Cytadelę, tą nową wersję, tą wersję jeden trzy, którą możecie sobie po prostu tak odpalić. Zobaczcie, Cytadela I M P tu jest w tej chwili. To jest, wydaje mi się, że ta, która już jest na, A, na A pięćset Mini, czyli ta nowsza Cytadela, która działa na tym samym procku o wiele lepiej, o wiele płynniej i jest po prostu lepszą grą, jest, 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 jest pozbawiona sporej części błędów. Jest ulepszona, no tu widzicie, tu u góry w tej chwili się ściąga. Nie wiem, czy zdąży się to ściągnąć. To ona zajmuje cztery mega, tak? Cytadela, tak. No zobaczcie, z tym połączeniem, co mamy w tej chwili, czyli trzydzieści kilo, no chwilę to jednak, chwilę to jednak będzie trwało. Tamten dread się pobrał momentalnie, ale on zajmował, wydaje mi się, dosłownie z pół mega, czy jeszcze mniej. Więc tutaj to będzie chwil, chwilę trwało. Tymczasem słuchamy sobie muzy, gadamy sobie na czacie. Nie? No zmienia to, zmienia to jednak amigowanie. Sporo rzeczy jest, których wcześniej tak jakbyśmy nie widzieli na Amidze, a na pewno nie na zwykłych, klasycznych Amigach. Oczywiście jak ktoś miał te rozbudowane Amigi o karty sieciowe, o nie wiadomo, o nie wiadomo jakie podzespoły, no to już mógł się fajnie bawić, przeglądać sobie internet i tak dalej. No a posiadacze takich zwykłych, klasycznych, nierozbudowanych Amig, no nie mieli, nie mieli, nie mieli opcji, żeby bawić się czymś takim. Więc no, nareszcie taka opcja się pojawiła. Możemy albo zatrzymać pliki, czyli załadować je na dysk, albo po prostu odpalić z ramu. Mamy na tyle ramu, że całość się załadowała w RAM. Jeszcze chwilę musimy poczekać i odpali nam się sama gra. I zobaczcie, mamy już grę.
No i możemy być pewni, że na okrągło jakieś nowości tam będą trafiać, więc cały czas będziemy tutaj na bieżąco z różnymi nowinkami, a to właśnie dzięki Impowi. Dobra. Jeszcze tak na szybko sobie zobaczymy, bo ostatnio odpaliliśmy yy, Cytadelę w tej oryginalnej wersji dziewięćdziesiątego piątego roku, więc pamiętacie jeszcze, jak ona wyglądała, bo była zaledwie dwa tygodnie temu na kanale, dwa czy trzy tygodnie w zależności kiedy wrzucę ten materiał. Ta już chodzi naprawdę o wiele płynniej. Opcje, hard size, dobra, tutaj jak widzicie są ustawienia na maksa, start, jak to się o wiele szybciej ładuje w tej, w tej chwili, jak nie, jak, jak nie ładujemy tego z dyskietek, jak to było na filmie, czy na ostatnim live'ie. Zobaczcie, jak, jak już ta nowsza wersja fajnie śmiga. Mamy już tutaj od razu Gana, którego nie było w tamtej wersji od razu na początku. Dobra, strzelamy. Strzelamy w ten sposób. Jest. No jest pięknie. Dobra, przejdźmy do podsumowania. Oj, co wy na to? <laughs> No, mówiłem, że będzie dobrze, szczególnie tutaj dla posiadaczy klasycznych Amig, no to wydaje mi się, że to jest takie drugie życie dla Amigi. Tutaj narody na kolana przed U N-em w ogóle, że udało mu się coś takiego ogarnąć, że tak zespoił tą całą społeczność amigowców. Jak dla mnie, no super. Ja już jestem w tej chwili użytkownikiem tego impa, który tydzień, trzeci czy czwarty tydzień. Tutaj jeszcze raz muszę podziękować za wkrętkę w tego impa, bo o wszystkim dowiedziałem się od Kuby i od Kuby. Początkowo od Kuby Słonki, który wspominał jeszcze o tym rok temu. Później przed zlotem jeszcze Kuba L mnie tutaj tym tematem trochę atakował. Później specjalnie wziął też na zlot Amigę, żeby pokazać mi, jak to wszystko działa w akcji, więc można powiedzieć, że Kuba L mnie tutaj tym tak mocno zaraził. No i bardzo mocno Aeroxowi i Wozikowi, że udostępnili do sprzedaży te urządzenia, które mogliśmy kupić na trzecim zlocie Press Fire to Continue. Mam nadzieję, że na czwartym również będzie taka możliwość w bardzo dobrej cenie. Jeszcze raz dzięki panowie, no tutaj Wozik, jeszcze raz wielkie dzięki za tutorial cały, za wytłumaczenie, za, pom- za pomoc w skonfigurowaniu tego, co okazuje się, że jest łatwe, no ale za pierwszym razem może to być takie, yy, no takie nie do końca oczywiste, o, w ten sposób, więc jak ktoś będzie miał jakieś większe problemy z tym, to uderzać najlepiej do Kuby L, do Wozika, do Kuby Słomki, w ostateczności do mnie, no to co wiem, to pomogę.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Było to takie krótkie przedstawienie możliwości impa. Siądziemy jeszcze na osobnym live'ie. Jeszcze myślę, że niejednokrotnie jak będziemy robić live z Amigi, zawsze możemy sobie odpalić tego impa, posłuchać jakichś modów, pooglądać jakiś demka, więc w tej chwili fajnie, bo wszystko mamy w jednym miejscu. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. No i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Hej!